Otworzyliśmy pracownię dydaktyczną, pierwszą w regionie, myślę, że pierwszą w Polsce, która ma służyć kształceniu dualnemu. Kształcenie polega przede wszystkim na tym, iż równolegle z nauką ogólną następ-, przebiega też nauka, nauka zawodu, ucząc się od podstaw zawodu ślusarza, montera konstrukcji stalowych, w zależności automatyka, to, to już oczywiście od, zależy od specyfiki danej firmy. U nas jest to zawód ślusarz. Ślusarz to jest zawód bardzo szeroki, to jest zawód, to jest obróbka metalu. I będą się uczyć obróbki metalu poprzez odszlifowania, od nauki składu tego metalu, stali, prawda, jak ją, jak ten metal obrobić, poprzez toczenie, frezowanie, dalej naukę spawania na symulatorze spawania. Po zakończeniu takiej edukacji na pewno jest dużo bardziej wartościowym pracownikiem dla przyszłych pracodawców.